Ale ładnie, no co to było? Sorki!
Spoko, ja ci wybaczam.
Pięknie.
No i piękne jeden zero.
Ciekawe, mam swój dzień.
Chyba tak. To pok- pokaż, co potrafisz.
Czy w Haxballu.
No to już było lamerskie, no ej.
Aj!
<laughs> Zlamiłeś teraz trochę.
Nie chwal. Ja nie, ja, ja nie lubię być chwalony przez kogoś, muszę sam się chwalić.
No brawo Pixel, nie?
Że ja walczę i wybiję to jeszcze.
Po prostu... No, bra... Wow, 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 wow. No, musiałem już to wybić, bo...
Piłka sama mi opykała.
Spoko. Elo.
Aj, jednak. Ale klepa. Dobra, bramka, bramka! O matko, bramka, coś pan.
Nie wiem, co to było, sorry. Chyba jakiś lag.
Trzeba było wyjść. Jak on się już obraca, trzeba wychodzić.
Wiem, tylko się muszę na razie jakoś tak rozgrzać trochę w miarę. Bo na razie to jeszcze jest masakra i... Jeszcze raz. Do trzech razy sztuka. No jasne, ciekawe jak. A i przerypiemy to, nie, nie może tak być. Tak nie może być, my tego nie możemy przerypać. Pod żadnym pozorem.
To jest pierwszy meczek, a pierwszy meczek zawsze przerywam, nie?
Czy ja wiem? Aj, nie zdążyłem. To byłoby dosyć ładnie nawet. Dobrzy są nawet, ej.
O, to zgarnąłem to.
No a dostał kolejny i co... O, o!
No!
Ej, to był mój błąd, sorry. Dobra, Pixel, sorry. Uratowałeś właśnie mi tyłek, nie?
No.
Ale zrobiłem błąd masakryczny po prostu.
Cały.
Dobra, będzie teraz. Musi być. Pixel.
No sorry, co ja mogę zrobić? Je, na jego piłka leciała.
Dobrze, nie bulwersuj się tak. Pixel, nie bulwersuj się tak.
Moja! Moja!
Gdzie strzelał?
Wiadomo, musi strzelać, nie?
Twoja.
Moja!
A żeś to zrobił.
Moja, daj! Dobra, lecisz. Le...
Dobrze, Pixel. Jakoś musisz z tego wybrnąć.
Jest!
Dobrze.
Ależ to było genialne!
To było dobre, no akurat.
Co, to nie są tacy dobrzy, jak się wydaje. O Jezu, takie szmaty wchodzą, tak powiem, wiesz.
I trójeczka.
Kiepsko. Dobra, twoja już, twoja, twoja, twoja. No dobrze.
No a jak niby inaczej, jak niedobrze, no hello.
A i teraz mi zrobili. Podaj, podaj, dobrze.
Teraz Pixel twoja, lecisz do, do tego.
Teraz ja miałem lagi, nie? Jak nic. Czemu tak zlagowało? Jaki mam ping? sto?
Nie wiem, nie patrzę na razie, bo gram.
Dobij!
Ja, ciekawe kto.
No nie, teraz oni mogą wbić. Wybij! Byle gdzie, wybij to! O matko, takim farcie, nie?
No na farcie.
Wybij!
Jest.
Uff, całe szczęście.
Nalajcie. Możemy zrobić rewanż. Róbmy rewanż. Dobra, to możemy teraz ten, ten zejdzie.
Jeszcze powiem samą na.
O, tak możemy zrobić. Dobra, jakiś wyszedł, to zaraz tyle ten, dobra. No to gramy. Drugi meczyk.
Nie, ścianka, ścianka, widzisz, widzisz? Teraz coś tam dobi to!
No kto ciekawe.
O matko!
Nie będzie.
A, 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 ale łajcy!
Dobrze. Twoja.
Moja?
No. Gol, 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 musi być, musi być.
No ja wygarnąłem, wiesz, że ty wygar te wygarnęłeś jeszcze?
Wiem.
No po co się wpieprzasz na kama?
Jezus, było jeden zero.
No spokojnie!
Ale są emocje, no sorry.
Emocje, dobra. No i widzisz, no i masz swoje emocje.
Dwa.
No i dwa powinno być teraz.
Gol.
Pyk. No.
Teraz może pójdzie, też powinniśmy wygrać.
Powinniśmy.
Ty, graj.
Wiem, nalajcie przecież.
No wiesz, z twoim lightem to było dziwnie.
Co masz, co masz do mojego lighta?
A! Dobrze!
Wkurzyłem się teraz, musiałem to zrobić.
Bo.
<laughs> Ale się wkurzyłem, a to była dobra akcja akurat. Szyrka na bramę. <laughs> To jest takie epickie. Ej. Cztery. Pięknie. Nawet się nie musiałem do akcji za bardzo włączać.
W ogóle się nie włączyłeś.
No wiem, dlatego właśnie mówię, że nie.
Wybij. Ty no ale nie w taki sposób!
O. Spokojnie.
Nie spokojnie, miało być do zera. Przecież nie będzie.
No i co z tego, że nie będzie do zera? Co za problem? Następny mądry ty. Się znalazł piksel.
Ale chociaż coś to wyratował, a nie tak jak ty to zrobiłeś.
No właśnie, ale u mnie nie miał kto tego wyratować w zasadzie. No dzięki, że mi się wpieprzasz w piłkę. No i co? Dzięki, Pixel. Dzięki.
Bo ty byś akurat to wybił, tak.
No właśnie, dzięki, że mnie tak oceniasz, Pixuś. Naprawdę. No. No sorry, no nie miałem okazji z dwóch tych, no weź.
Wow! Tak, tak, zamiast podejść to tak, tak.
Dobra, skończ. No brawo, nie?
Wybij, ale nie pod noje.
No wybij, no a mi zagradza piłkę, <laughs> gdzie dzięki. Naprawdę, to było epickie. Wypij, a stoi mi za piłką i zagradza. No dalej przejść ich i już. To już się podłączam pod akcję. Brawo, tylko szkoda, że... No dobra.
Moja.
Twoja.
No sześć!
Oj! Nie, nie spodziewałem się takiej piłki, szczerze. Totalnie się nie spodziewałem takiej piłki.
Dobrze, a...
A ja opykał mnie. Myślałem, że mnie nie opyka jednak.
Ej, no to już nie, nie wiem co to było, ej, nie wiem co to było.
No co to jest, no?
I nie wiem co to było. To też nie wiem co to było teraz.
Teraz to sorry, bo ja przypadek dotknąłem piłki, nawet nie wiedziałem, że to dotykam. Ty!
Jezus Maria. <laughs>
No co z ciebie zapalam? Daj umiesz, ty tak kiepsko grasz na serio.
Sorry, ale... Nie wiem co to było, naprawdę.
No dobrze wiesz, tylko teraz... No nie, na sorry, na bramkę już się nie nadajesz, widzę.
Nie, muszę zagrać w polu, nie ma opcji, ja tu bronię, nie wiem po co w ogóle. Możemy przyrypać ten mecz. O kurna, albo przerobimy go faktycznie.
Przypaliśmy już, dziękujemy.
I jeszcze mamy szansę. Teraz graj. Musiałem trochę zakręcić. A, i szkoda, zabrakło kilku sekund, byłoby dobrze. To co, jeszcze raz?
No raczej.
Zamieniamy kogoś czy coś?
Nie wiem, no zmieszane zrób.
Ale ja chcę być z tobą.
No ale mieszane zrób, tak żeby było sprawiedliwie.
Rewanż. Będzie rewanż, trudno. Graj jeszcze raz. Teraz musimy to wygrać.
Nie.
Ja nie wiem, co się dzieje, ej, po prostu nie wiem.
Dobrze wiesz, czy dziecko, nie wiem, lat jeszcze.
Mam jakieś lagi jakby, nie wiem. Po prostu...
No ja pier papier! Jak wygracie, łajzy?
Sam lepszy nie jesteś.
Tak, no.
Zaraz się zrewanżuję, zaraz się zrehabilituję, o. Jakąś ładną brameczką. To była asekuracja jak coś, żeby nie było. Teraz Pixel, masz wolną rękę. Ale nas minął, prawie.
Nie minął, sorry. To było pewne.
Ej, no teraz...
Nie, no super. Często ty albo stoisz na bramce, i, albo idziesz w pole. Przez ciebie tracili zawodników.
Na razie nie mamy właśnie zawodnika, no. I teraz właśnie...
Ja stoję na bramce. Idź co ty za pole.
Dobra, to ci podam. <laughs> Masz.
No brawo, Pixel. Po prostu to było genialne.
<laughs> Dobra, zostaję. Dobra, ja idę w pole. Ty idź za bramę.
No, chodź w dwójkę w pole, tam się nie przejmujmy tym. Myśleliśmy, jakbyśmy się jeszcze ich opiekali, jak jesteśmy dwójkę, nie? O, teraz jest sprawiedliwie bynajmniej. Poczekam, aż ktoś jeszcze jeden dojdzie. O, ale mi minął. Twoja?
Eee. Podejdź pod tego. Schuj.
Twoja?
O, dobrze.
No już dobrze, przecież spokojnie.
Idź pod niego, idź, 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 idź. A, jakbym był dalej już.
Czekaj, musimy tego tutaj dodać kogoś.
Będziesz szybciej be... Aj, nie wejdziesz.
Nie, zgasił mnie. Kurna chata. Niedobrze. Czekaj, dodam, dodam na Messiego, bo ich jest... A i tak wygrywają, więc dobra, o.
Nie, nie, dawaj.
Już nas, już nas jest po trzech, no.
Aj! Podanie!
A jakby to weszło, byłoby dobrze.
Nie, no po co?
Przecież nie strzelałem, tylko chciałem podać. Byłeś w środku ładnie.
To była strata straszna.
Wiem, że to było ładne.
No ja pierdzielę, wiesz co to napad?
To było za...
No nie!
To akurat było ładnie zaplanowane, ale to, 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 to drugie już nie.
Tak.
Ej, no czemu nie gracie?
Dobra, gram.
Pixel tylko wiesz. No jasne, nie? Tylko ci Pixel teraz nie słyszę trochę, wiesz?
Jak mnie nie słyszysz?
Wtedy było lepiej jakoś.
Teraz mnie nie słyszysz?
No jak ta... O, teraz jest lepiej, no.
Nie, nie do Szczęsnego.
Wiesz co, dzięki.
Żartuję, żartuję.
Zaraz się zrehabilituję jakoś ładnie. Będzie jakiś ładny golek wpadnie i co? Jajeczko będzie.
Do piłki, bez obrotu!
Spokojnie. Tyle to jeszcze umiem. Coś tam jeszcze umiem. Czegoś mnie tam nauczyłeś. Ja wbiję się.
No! Ty umiesz w ogóle kopać?
No właśnie, ej, coś, coś nie mogę. Coś nie mogę kopnąć. Nie wiem, co się dzieje, a coś nie mogę kopnąć.
Moja, nie strzelaj!
Sorry.
Moja.
O, ale nas zrobił.
No chyba ciebie.
No ej, no miałem dwóch właściwie na karku, no to, no to co miałem zrobić, ej? No dzięki, Messi.
Papier, papier, G G.
<laughs> Dzięki, Messi, nie? Dzięki. Dobra, po prostu teraz to już była, to już było po prostu, nie wiem, co to było. Tyle jeszcze obronie. Wiesz co? Tutaj jeden chce grać, o, dobra.
No chamski był, ale dobra.
No. Musiałem trochę za plecy, bo już, już się szykował. Po prostu trzeba się bardziej rozgrzać, a nie? Jeszcze z kilka meczy i, i na lajcie będzie.
No.